Amen. W najbliższą niedzielę w liturgii Mszy Świętej usłyszymy fragment z Ewangelii Świętego Jana, rozdział 2, wersety 1-12. Tekst dobrze nam znany, piękny, ważny, dlatego na początku wysłuchajmy go. Ja dodałem przynajmniej jeden werset, który nie padnie podczas liturgii Mszy Świętej niedzielnej i jeden zwrot, który wydawał mi się ważny. To wszystko na grafice zaznaczyłem. A więc najpierw wsłuchajmy się w ten tekst. W trzecim dniu odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą, i napełnili aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego jego uczniowie. Następnie on, jego matka, bracia, uczniowie jego udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni. My często w skrócie nazywamy ten tekst Wesele w Kanie Galilejskiej. Najczęściej mamy kontakt z tym tekstem podczas liturgii sakramentu małżeństwa. I potocznie jest to uważane jako tekst, który jest takim życzeniem dla pary młodej, żeby wam niczego nie brakowało w życiu. A więc zostawmy troszkę tą potoczne, czy czasami nawet banalne rozumienie tego fragmentu z Janowej Ewangelii i spróbujmy zatrzymać się na kilku obrazach, znakach, słowach. Znowu widzimy, że te teksty są bardzo bogate, jest wiele słów, które w całej Ewangelii jakby nabierają znaczenia.
Ale zacznijmy od tego zdania z prologu, które pewno pamiętamy, bo czytaliśmy ten tekst na początku stycznia. Czytamy w prologu, że prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa. I chyba trzeba czytać ten tekst właśnie w porządku łaski i prawdy. Więc może nie nazywajmy tego tekstu wesele w Kanie Galilejskiej, ale znak przemiany wody w wino. Trzeciego dnia zaczyna się tak ten tekst. Znowu w lekcjonarzu zostało to wykreślone, ale to jest ważna informacja. Dlaczego w Ewangelii czytamy trzeciego dnia? Czy chodzi o jakiś konkretny dzień tygodnia? Według naszej rachuby powinien być to wtorek. Czy może Ewangelia jest tak skonstruowana, by pokazać nam pewną dynamikę, jak w dynamice w Księdze Rodzaju 7 dni stworzenia i jest tu mowa o nowym stworzeniu? Może nie do końca. Chyba najlepszą interpretacją tej informacji, że to się dzieje trzeciego dnia, jest doświadczenie Izraela pod górą Synaj. Trzeciego dnia naród wybrany, wyzwolony otrzymuje dar prawa na Synaju. Jest mowa o weselu w Kanie Galilejskiej. Dobrze wiemy, że w Starym Testamencie małżeństwo, wesele to obraz, który używany jest na opis relacji Boga z narodem wybranym. I słyszymy dalej, że była tam matka Jezusa, a Jezus dopiero tam przychodzi. A więc Maryja jakby żyła w innym porządku i w tą rzeczywistość wchodzi Jezus. Jest mowa o winie. Wesele to wino. Wino jest znakiem miłości, miłości zaślubionych, wspólny kielich. A tutaj widzimy, że na weselu brakuje wina, brak miłości. I matka Jezusa mówi do Jezusa, nie mają wina. Nie powiedziała, nie mamy wina. Dlaczego? Bo Maryja, matka Jezusa, żyje jako ta wierna uczennica Izraela, córka Izraela, w doświadczeniu i w porządku łaski. Odpowiedź Jezusa może dla nas być trudna do zrozumienia. W pewnym sensie może się wydawać nawet, że jest niegrzeczna, jak syn zwraca się do matki słowem kobieto, co ładnie tłumaczymy jako niewiasto. Kobieto to słowo bardziej wyrażało kobietę zamężną.
W Ewangelii Świętego Jana trzykrotnie Jezus zwraca się tym określeniem właśnie do matki, do tej niewiasty wiernej, która żyje w porządku łaski. Zwróci się tak do Samarytanki, niewiasty kobiety niewiernej, cudzołożnej, aż wreszcie u końca Ewangelii zwróci się w tej formie do Marii Magdaleny, niewiasty Nowego Przymierza. Czy to moja lub twoja sprawa? Pyta się Jezus. Czy Jezus chce się odseparować od prośby matki? Jeszcze nie nadeszła godzina moja, godzina chwały, godzina wywyższenia w tajemnicy śmierci i zmartwychwstania. Może przede wszystkim Jezus chce powiedzieć, że nie przyszedł, aby dać nowe życie starym instytucjom, ale przynosi doświadczenie zupełnie nowe, które nie jest kontynuacją starego doświadczenia, ale nową rzeczywistością miłości. Maryja, matka, na to wszystko odpowiada do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Widzimy znowu w tym tle biblijnym jakąś aluzję może do Księgi Rodzaju, gdy jest historia Józefa Egipskiego i gdy zaczyna w Egipcie panować głód, faraon mówi: idźcie do Józefa i co wam powie, czyńcie. Albo aluzja do Księgi Wyjścia właśnie do Synaju, do zawartego przymierza, gdzie naród wybrany mówi: wypełnimy wszystko, co Pan powiedział. I jest mowa o tym, że jest 6 kamiennych stągwi przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń. Te stągwie są puste. A więc już widzimy taką wielką symbolikę 6, czyli jakaś niedoskonałość, stągwie kamienne, czyli aluzja do tablic kamiennych z przykazaniami. Jest mowa o oczyszczeniu żydowskim, czyli jakimś wypełnianiu prawa, które miało dać wolność, nadzieję, miłość, ale te stągwie są puste. To doświadczenie Starego Przymierza nie ma już mocy. Nie można oczyścić człowieka przez jakieś zewnętrzne rytuały. Człowiek dostępuje oczyszczenia przez przemianę serca, przez doświadczenie Bożej miłości. 6 stągwi, specjaliści liczą, że mogło one pomieścić każda 800 do 120 litrów, razy 6, przyjmijmy jakąś średnią, 600 litrów wody pomieściło się w tych stągwiach. 600 litrów, czy to jest dużo, mało? Często słyszymy o obfitości. Ja z własnego doświadczenia wiem, gdy mieszkałem w Neapolu, kupowaliśmy wino sezonowo do naszego domu i kupowaliśmy po 1000, po 2000 litrów, a więc 600 litrów to chyba nie jest aż tak dużo. Ale może nie chodzi o to, żeby wszystko mierzyć miarą wspólnoty jezuitów z Neapolu. Jest mowa o staroście weselnym.
To był nadzorca służby, główny kelner, byśmy powiedzieli, odpowiedzialny za organizację wesela. Tutaj od razu widzimy, że jest aluzja do tego, że chodzi tu o symbol odpowiedzialnych za lud. Oni nie są świadomi, że brakuje wina, nie są świadomi, że brakuje miłości, nie są świadomi, że to stare prawo już nie funkcjonuje, nie przynosi łaski. I widzimy, że słudzy wlewają ze stągwi wodę, która staje się winem. To wino nie było w stągwiach kamiennych, ale dopiero zaczerpnięta woda ze stągwi stawała się winem. I mamy ten dialog pana starosty z panem młodym. Starosta się dziwi, bo on myślał, że wszystko co dobre, co smaczne, to co piękne, to stare prawo. Nie wyobraża sobie nawet, że to co piękne, co smaczne, co dobre dopiero przychodzi w Jezusie Chrystusie. I pada to słowo w tym momencie znak. Taki to początek znaków uczynił Jezus. Często tę część Ewangelii Świętego Jana nazywamy Księgą Znaków. Mamy w Ewangelii Jana 7 znaków, właśnie Kana, oczyszczenie świątyni, syn urzędnika królewskiego, paralityk, rozmnożenie chlebów i chodzenie po wodzie, niewidomy i wreszcie Łazarz. Jezus przez znaki objawia swoją chwałę. I znowu, tak jak na Synaju Bóg objawił chwałę, dając prawo, na to prawo trzeba było i tą chwałę zasłużyć. Tutaj mamy nowe przymierze. To ciągła propozycja miłości, daru miłości, które bezinteresownie jest ofiarowany w Jezusie Chrystusie. I ostatni werset, ten, który dodałem do naszego rozważania, 12 z tego drugiego rozdziału. Widzimy na początku Ewangelii, że przyszli osobno. Matka Jezusa i Jezus przychodzą osobno. Ale po tym doświadczeniu chwały, łaski i prawdy, doświadczeniu znaku wychodzą, wracają razem, bo jest budowana nowa wspólnota oparta na doświadczeniu daru Bożej miłości, którą objawia Jezus. Amen.